Nie ma dnia, drodzy Państwo, żeby jakaś pisowska gnida nie spowodowała czegoś bulwersującego opinię publiczną. Dzisiaj po raz kolejny zresztą padło na posła Mejzę, posła z przypadku, który po raz pierwszy dostał się do Sejmu tylko z powodu tego, że posłanka, która weszła za niego, niestety zmarła. Była zresztą bardzo przyzwoitą osobą z P S L-u, co nie zmienia faktu, że przyzwoitą była. No i cóż Mejza? Mejza to nie tylko bokser z bufetu, czy też z restauracji za kratą w Sejmie, ale to także pirat drogowy. Dziś bowiem, drodzy Państwo, na S trzy policja dokonała zatrzymania pędzącego wściekłe dwieście kilometrów na godzinę posła Mejzy w jego samochodzie. No i cóż, myślą Państwo, że zachował się jak każdy obywatel, wyraził skruchę, stwierdził, że no, nie wiedział, nie miał świadomości, że tyle jechał, że przeprasza i że w ogóle a, nie muszą mu nawet nic mówić i on dobrowolnie podda się karze. No otóż oczywiście nic z tego, bo policja owszem zaproponowała mu mandat w wysokości dwóch i pół tysiąca złotych na miejscu, żeby go zapłacił jak każdy obywatel, który zostanie na takim wykroczeniu złapany, ale Mejza wówczas wyjął legitymację poselską, stwierdził, że ma immunitet, no i żeby łapsy te z nieoznakowanego radiowozu po prostu poszły się, mówiąc delikatnie, walić. No więc nie wiem, czy poszli się walić, ale powiadomili swojego szefa szefów, czyli Kierwę. No i Kierwa zagotował się, dostał piany i powiedział, że cholerę prędzej połknie, niż Mejzie to ujdzie bezkarnie. Więc teraz czekamy na ruch samego szefa policji, który stwierdził, że on tego Mejzie nie odpuści. No a skoro nie odpuści, to teraz spodziewam się nadzwyczajnych działań, czyli już takiego błyskawicznego odebrania immunitetu po to, żeby Mejza, czyli Łajza, stanął przed wymiarem sprawiedliwości.